Dzień dobry. Dziś dwa Triumphy w średniej kategorii pojemnościowej.
I dwa Piotrki w średniej kategorii wagowej.
<laughs> Średniej kategorii wagowej. <laughs> Trident 660 i z tym samym silnikiem Triumph Tiger Sport 660.
Mimo że dosyć małe i przede wszystkim niedrogie, to wciąż bardzo charakterystyczne Triumphy, bo mamy tutaj trzycylindrową rzędówkę pochodzącą w prostej linii z legendarnego wręcz chyba Street Tripla 675. Średnica tłoka pozostała ta sama, skrócono skok tłoka i bardzo wiele różnych elementów też się zmieniło. Pozostał ten charakterystyczny dźwięk, niektórzy powiedzą jęk silnika.
81 koni, dokładnie tyle generuje tutaj ta jednostka napędowa. Tutaj i tutaj też, dlatego że parametrami te silniki między sobą w ogóle się nie różnią. To znaczy to jest jednakowy, taki sam silnik i w Tigerze Sport 660 i w Tridencie, czy jak niektórzy wolą, Tridencie.
Trident. Silnik i wartości mocy to nie jedyne bliźniacze parametry w tych motocyklach, bo one w ogóle są bliźniacze. Mają niemalże identyczną ramę, niemalże identyczne podwozie, na przykład zawieszenie. Tiger ma po prostu troszkę dłuższy skok, ale co ważne, troszkę inny kąt główki ramy.
Te różnice są jednak niewielkie. Różnice w parametrach praktycznie nie występują. Tak naprawdę te motocykle różni przede wszystkim styl, wygląd, pozycja za kierownicą, ochrona przed wiatrem.
I charakter.
Tutaj można obniżyć sobie szyby i charakter. To jest tutaj słowo klucz.
Wystarczy rzut oka w dane techniczne czy w cennik i już wiadomo, że Trident należy do tych motocykli raczej niewielkich, raczej lekkich, oczywiście pełnowymiarowych. Ale jakie było moje zaskoczenie, gdy na niego wsiadłem i zacząłem jechać. Jest dziki, jest aktywny, jest zwinny, jest bardzo pozytywnie zaskakującym motocyklem.
To jest jedno z moich zaskoczeń tego sezonu motocyklowego, serio, bo premiera tego motocykla była przecież już jakiś czas temu, ale ja nie miałem okazji na nim pojeździć i nie wiem dlaczego, ale w mojej głowie on wciąż był motocyklem jakimś takim bezpłciowym, może nawet nudnym.
Po pierwszych kilku metrach za kierownicą Tridenta czy Tridenta zrozumiałem, że nudny to on nie jest na pewno.
Ta jego moc 81 koni zdecydowanie nie powala i zdecydowanie wystarcza do tego, żeby się nim bardzo dobrze bawić w mieście, ale jeszcze ważniejsze to jest, jak jest lekki i jak jest, powtórzę się, zwinny.
No, poczułem się jak na 125, która ma ponad 80 koni mocy, bo on jest niewielki, on jest szalenie zwinny, no, tak zresztą jak Tiger Sport. No i ta pozycja za nim, no i ten silnik trzycylindrowy. Tutaj się naprawdę bardzo dużo dzieje.
Barry użył takiego określenia, że on zachowuje się jak taka nasterydowana, naspidowana 125. Mały, lekki, zwarty motocykl, który ma ogrom mocy, ogrom uderzenia w sobie. Świetna sprawa.
W mieście to jest absolutny szatan, między samochodami to jest wow. Do tego fajny, estetyczny wyświetlacz, kanapa, która mam wrażenie jest wygodniejsza niż w Tigerze Sport. I to jest kolejne zaskoczenie.
Ale kolejnym znowu zaskoczeniem były hamulce, bo mamy tutaj tylko dwutłoczkowe zaciski pływające, dwa wprawdzie z przodu. No i znowu spodziewałem się, że jak przystało na małe, lekkie, niewielkie motocykle, będzie po prostu hamował. A on naprawdę dobrze hamuje jak na swoją kategorię.
Chyba Tomek, ten, który stoi po drugiej stronie kamery, zauważył, że to może być taka tańsza alternatywa dla R90. Tyle, że on jest bardziej zabawowy od R90, chociaż na papierze ma mniej mocy. To, co się tutaj dzieje, to jest wow. Z tym wszystkim fajnie współgrają bardzo mocne i precyzyjne hamulce, bardzo przyjemne podwozie. Ten sprzęt zachęca do zabawy. No i zachęca do tego, żeby po prostu użytkować go sobie na co dzień w mieście. Stylowo, fajnie, ciekawie. Gdybym miał do wyboru MT-07 czy Trident, to długo bym się nie zastanawiał, wziąłbym Tridenta, głównie ze względu na ten styl, na jego wygląd. Po prostu bardzo fajny, przyjemny, uniwersalny nakedzik. Tylko że nie jest za wielki, więc jak ktoś wysoki, to wiadomo. Jakże wielkie było moje zaskoczenie, kiedy po raz pierwszy usiadłem za kierownicą tego motocykla. Zaskoczenie, że on jest naprawdę niewielki, kompaktowy. Jest przy tym szalenie zwinny, poręczny, jest leciutki, zawracać nim możecie praktycznie w miejscu.
Powiem bez ogródek, Trident po prostu mnie jara. Natomiast Tiger wygrywa swoimi walorami użytkowymi. Weźcie na przykład taką szybę. Zobaczcie, jak się to łatwo reguluje. Jedną ręką, bez większego wysiłku. Albo kufry. Kosztują 3000 zł, mieszczą 57 litrów. Całkiem niezły wynik.
Jeśli chodzi o te gabaryty, to na pewno spodoba się osobom niewysokim. Będą się tutaj czuć swobodnie. Osoby wysokie, mające sporo ponad 1,80 m wzrostu, Mogą mieć tutaj troszeczkę za ciasno. Jak macie ponad 1,90 m, to na pewno musicie się przysiąść, sprawdzić. Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Ja mam 1,83 m, mam wrażenie, że jest tak jeszcze, jeszcze na styk. No ale to tyle, jeśli chodzi o gabaryty.
Jest zdecydowanie bardziej wygodny ten motocykl, ale tutaj warto wspomnieć o tym, o czym wspomniał też Barry, o kanapie. Otóż on jest wysoki, a to jest kanapa obniżana dla niższych. Może dlatego miał niewygodnie. A może dlatego, że przez to, że kanapa jest obniżana, jest bardziej kanciata i ma mniej wypełnienia, no i rzeczywiście może być mniej wygodna.
Silnik 81 koni mocy. No musicie mieć świadomość, że to nie jest motocykl do tego, żeby lecieć 200 km na godzinę po autostradzie. 130, 140, przy 150 macie ponad 7000 obrotów na minutę, więc silnik zaczyna się męczyć. Powyżej 150 również to mrowienie, czy jak to woli, delikatne wibracje na kierownicy i na podnóżkach zaczynają troszeczkę dokuczać. Więc do takich dozwolonych w Polsce prędkości autostradowych jest ok, wyżej już nie do końca jest ok.
Zbiornik większy o ponad 3 litry niż w Tridencie. Kierownica jest też zdecydowanie wyżej, jest też szersza. Pozycja na tym motocyklu jest dużo bardziej odprężona. Myślę, że w dalekiej turystyce byłoby naprawdę wygodnie. Gdybym miał wybierać taki niewielki motocykl dalekosiężny, byłby naprawdę bardzo, bardzo silnym konkurentem w kategorii na przykład z Yamahą Tracer. Natomiast jeżeli bym wybierał w tej kategorii ale nakedów, no to Trident chyba po prostu wygrywa.
Dla kogo nowy Tiger Sport 660? No na przykład dla tych, którzy zrobili dopiero co motocyklowe prawo jazdy, albo po prostu nie potrzebują wielkiej mocy, chcą uprawiać motocyklową turystykę, proszę bardzo. Ale chcą też jeździć po mieście, również proszę bardzo, bo jak zdejmiecie te tylne, boczne kufry, no to cóż, tak naprawdę mamy typowo miejski motocykl. Tiger Sport 660 jest po prostu motocyklem bardzo uniwersalnym. Yamaha Tracerze 700, miej się na baczności.
Barry, a wiesz, że można do niego zamówić akcesoryjne, pływające kierunkowskazy, takie dynamiczne, takie.
Takie jak w Audi, tak? Że <laughs> wow.
Aha.
No dobrze, tych akcesoryjnych rzeczy jest tutaj jeszcze troszeczkę więcej. Ja zawsze z akcesoriów pierwszą rzecz, jaką bym brał, to jest quick shifter i pewnie za to trzeba dopłacić.
Tak, a tutaj jest w tych Triumfach w górę i w dół. Można.
Można. Nie trzeba, ale można i to jest rzecz, którą zawsze warto brać w motocyklach, bo to jest fajne.
Zdecydowanie.
Tutaj są jeszcze podgrzewane manetki.
Są też handguardy.
Też podgrzewane?
Dobre by było.
<laughs> Chyba nie aż tak. No to tyle, jeśli chodzi o akcesoria. O kufrach już pewnie mówiłeś.
Ale można też dodać, to też warte uwagi, system, który łączy się z tym zegarem, tu jest taki niewielki ekran TFT, nawet jeszcze mniejszy, ze smartfonem.
Mhm.
Można oczywiście tam sprawdzić dane motocykla, ale co najważniejsze, można podglądać dane nawigacyjne krok po kroku oraz takie rzeczy jak połączenia czy wiadomości. Niby mały, prosty motocykl, a potrafi.
Mi pewnie by nie działało, mnie rzeczy nie lubią, jak już wiesz. Wcześniej mówiliśmy cały czas o Yamahach, że Tracer 700, że MT-07, że to konkurencja, ale przecież jeszcze jest Honda CB650R i nawet w takim troszeczkę podobnym, powiedziałbym, stylu.
Jest.
Też taka lekko nawiązująca do klasyki.
Neo-retro.
Może kiedyś test porównawczy. Test porównawczy będzie doskonałym poligonem doświadczalnym, żeby zestawić pewne cechy, ale już teraz widać, już teraz o pewnych rzeczach możemy tutaj powiedzieć, mianowicie o przewadze, jeśli chodzi o wyposażenie Triumpha nad podstawowym głównym konkurentem.
Nad konkurencją, tak. Ogromną zaletą w tej kategorii wagowo-pojemnościowej jest fakt, że tutaj na pokładzie w standardzie mamy dwa tryby jazdy, ABS i kontrolę trakcji. I zarówno ABS, jak i kontrola trakcji jest bardziej lub mniej czuła w trybie drogowym lub deszczowym. No i co w sumie też chyba istotne, nawet bardzo bym powiedział, kontrolę trakcji można wyłączyć i ten motocykl bardzo chętnie idzie na jedno koło i czuje się tam jak u siebie.
Jeśli chodzi o kontrolę trakcji i o motocykle w tej kategorii mocowej i pojemnościowej, często wybierane przez osoby początkujące, myślę, że to będzie ogromna zaleta, dlatego że taka początkująca osoba będzie się dzięki temu lepiej czuła.
Zdecydowanie tak.
W MT-07 tego rzeczywiście brakuje, tego nie ma nawet na wyposażeniu dodatkowym.
A skoro mówimy o walorach praktycznych, zwróciłeś uwagę na spalanie?
Coś około 5 litrów.
5,1 chyba gdzieś widziałem.
Ostatnio w testach często o tym zapominam, dlatego że wiadomo, spalanie bardzo zależy od stylu jazdy, no ale tak czy inaczej średnie nam wyszło w okolicach 5 przy całkiem dynamicznej jeździe, trochę po mieście, trochę poza miastem. Piotr, ja tak słowem podsumowania chciałem powiedzieć, że te motocykle to jest kolejny doskonały przykład na to, jak sprzęty dwa zbudowane na bazie praktycznie takich samych podzespołów, zbudowane na tym samym silniku, dają dwa zupełnie różne światy.
Tak, są różnym charakterem motocykla, dają różną dozę zabawy, ale myślałem, że powiesz o czym innym, bo z kolei mi to przyszło na myśl, że to są kolejne jeżdżące dowody na to, że nie trzeba mieć 150 czy 200 koni pod ręką.
Tak, oczywiście. Myślę, że Trident jest tutaj głównym na to dowodem.
Mhm.
No tak czy inaczej, inna pozycja, inny wygląd, inny styl. Dwa różne motocykle, choć na początku myśleliśmy, że tak bliźniacze.
Tak, i dlatego gorąco polecamy, żebyście sami także zapisali się na jazdę testową. Warto się przekonać.
Można się zdziwić. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Piotr Jędrzejak.
I Piotr Barry Baryła.